Witajcie, drogie barany, na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i przychodzę dzisiaj do Was z prognozą na maj. Chciałabym zobaczyć dla Was, drogie zodiakalne barany, co ciekawego się wydarzy w maju, jakie energie będą Wam towarzyszyć, na co powinniście zwrócić uwagę i co powinniście wiedzieć. Kochani, odczyt jest generalny. Ja zawsze staram się przedstawić wielotorowo informacje, tak aby każdy mógł znaleźć fragment, który będzie rezonował z Waszą sytuacją. Mamy tutaj wisielca, mamy tutaj kartę śmierci i te dwie. Mamy kapłana i mamy czwórkę monet. Drogie barany, u Was wygląda to w ten sposób, że miesiąc maj będzie bardzo silny energetycznie. Część z Was czuje się w bardzo niewygodnej pozycji, postawiona w bardzo niewygodnej pozycji. Czujecie się, drogie barany, przytrzymane przez sytuację. Może to być zdrowotna sytuacja, może to być na przykład brak pracy, może to być szereg różnych informacji, na coś czekacie. Natomiast ta sytuacja, w której jesteście, trzyma Was w bardzo niewygodnym położeniu. Nie jesteście w stanie zrobić ani kroku do przodu, ani kroku do tyłu. I tak się zastanawiacie, ile to jeszcze może potrwać. Kochani, mam dobrą wiadomość, bo w maju wygląda na to, że ta pozycja się zmieni radykalnie. Wy z tego wychodzicie i wychodzicie poprzez też radykalną transformację. Pojawiła się karta śmierci i to zaraz obok siebie i po sobie, numer 12, numer 13. Więc jest ta progresja, natomiast wyjście z tej sytuacji będzie prowadzić przez silną transformację. Ja spróbuję się zaraz dowiedzieć, o co tutaj będzie chodzić, co będziecie kończyć, jakie decyzje być może podejmować, jakie zmiany będą tutaj dla Was się działy, bo Wisielec i karta śmierci mówi naprawdę o głębokiej transformacji, to też takiej wewnętrznej, czyli przychodzi jakiś moment zrozumienia, przychodzi moment oświecenia i Wy faktycznie możecie ruszyć do przodu. Kochani, maj to też może być okres dobry pod kątem stabilności finansowej dla części z Was. Czwórki mówią nam o stabilności w tarocie, natomiast należy uważać na to, żeby nadmiernie nie trzymać się tego, co macie. Czyli jeżeli pojawiają się lęki o finanse, to okej, one mogą być zrozumiałe, mógł być okres taki trochę gorszy finansowo, ale pamiętajcie, że nie ma się co przywiązywać do liczby zer na koncie, tak to powiem. Fajnie jest mieć pieniądze, jest to stabilność, natomiast fajnie też nie zatracić się w tym gromadzeniu dóbr. To jest też takie ostrzeżenie przed tym, żeby wiedzieć, że pieniądze są tylko, słuchajcie, środkiem do celu, a nie celem samym w sobie. Kochani, część tutaj zodiakalnych baranów wraz z piątką kapłanem. Popatrzcie, piątka i też maj jest piątym miesiącem. Wydaje mi się, że część z Was będzie poszerzać swoje kompetencje i zdobywać wiedzę w sposób strukturalny. Albo postanowicie zapisać się na kurs, szkolenie, studia podyplomowe, cokolwiek to może być. Natomiast mam tu taką informację, że warto zainwestować teraz w szkolenia, które kończą się tak zwanym papierem, tak zwanym certyfikatem, bo to Wam pomoże właśnie też tej drodze do stabilności finansowej. Być może to podniesienie kompetencji, ten rozwój, samorozwój, nie wiem co to będzie, dopytamy, pomoże Wam w dojściu do stabilności finansowej. Takie informacje, kochani, widzę na początku i już popatrzymy dalej. Dla części z Was będzie to bardzo silny miesiąc. Taki, można powiedzieć, punkt zwrotny, gdzie będziecie opowiadać o 2025 roku w sposób, albo w maju zadziało się to i to. To jest miesiąc, który na części z Was zostawi odcisk. I to taki silny. Zobaczmy. Mamy tutaj króla monet. Mamy szóstkę kielichów. Mamy ósemkę kielichów i jeszcze czwórkę kielichów. 4, 6, 8 kielichów. Dobra, czyli maj będzie jeszcze dla Was bardzo emocjonalny. Część z Was, która będzie przechodzić tą transformację, zdecyduje się postawić na siebie i odejść. Zostawić sytuację, która Wam już nie służy, zostawić osobę, która Wam nie służy, bo Wy, moi drodzy, tęsknicie za czymś. Szóstka kielichów. Tęsknicie albo za sobą z przeszłości, albo za tym, jak kiedyś sprawy były, albo myślicie też o osobie z przeszłości. Jest tutaj dla części z Was taka informacja, że Wy poszukujecie siebie, poszukujecie autentyczności i karta ósemka kielichów mówi mi właśnie o tej decyzji i podjęciu kroków w kierunku nowej przyszłości, w kierunku światła. Popatrzcie, na karcie wisielca mam to światło dookoła korony głowy tutaj osoby na karcie, a tutaj mam światło wstające i kobieta porusza się w jego kierunku, w kierunku słońca. Myślę, że podejmujecie bardzo trudną dla Was decyzję, zostawiacie coś, kogoś i dochodzi do bardzo głębokiej transformacji. Część z Was, kochani, jest niezadowolona z tego, co ma. Jest w stanie takiej apatii, to może być związane z wisielcem, ale to może być też poszukiwanie nowego rozwiązania. I wydaje mi się, że Wy wpadniecie po prostu na ten pomysł związany z nauczeniem się czegoś, z rozwojem, z nowym wykształceniem, kwalifikacjami i wejście na tą ścieżkę spowoduje, że Wy dostaniecie okazję od losu. Czwórka kielichów. Patrzycie w kierunku tego, czego Wam brakuje, być może macie jakieś gorsze samopoczucie, stany depresyjne, apatia. Natomiast, kochani, decyzja i wszystko może się zmienić. Jeżeli myślicie, że to nie jest dobry moment, że już na przykład jesteście za starzy na naukę, kochani, nigdy nie jest za późno, żeby się czegoś nauczyć. Nigdy. I to jest tylko program w głowie, który mówi, że coś jest nie tak, że za późno, nie uda się. Wyciszcie ten głos i jak macie ochotę coś zrobić, to to zróbcie. Zwłaszcza jeżeli to ma wpłynąć pozytywnie na Waszą przyszłość. A widzę tu taką możliwość, bo pojawił się król monet. A król monet to jest najbogatszy król w tarotowym show biznesie. On jest manifestatorem, on jest odpowiedzialny, dojrzały, wie, jak pomnożyć bogactwo i jest świetny w strefie materii. To jest naprawdę osoba, która doskonale wie, jak zainwestować, co zrobić pieniędzmi i jak się bogacić. I myślę, że tutaj nie bez przyczyny mam tą czwórkę monet, która będzie być może część z Was zachęcać do zrobienia inwestycji. Zobaczmy, co dalej. Jakie wiadomości dla zodiakalnych baranów. Kochani, dajcie znać, jak to przesłanie rezonuje. Co to u Was się dzieje w życiu, co Was zatrzymało, z czego wychodzicie. Być może macie plany edukacyjne, też dajcie znać. Jeżeli chcecie odejść z pracy, która Wam nie służy, no to nauczcie się czegoś nowego i jak najbardziej idźcie w to. Kochani, jeszcze raz wypadła karta śmierci. Czyli duże zmiany. Coś zostawiacie, coś kończycie. Jest czas transformacji i to taki naprawdę silny. I jeszcze raz słuchajcie, ósemka kielichów. Czyli Odejście w kierunku siebie, autentyczności. Ja myślę, że to będzie taka droga transformacji i poszukiwania siebie też dla niektórych z Was. I pamiętajcie, że ósemka kielichów, choć to jest bardzo trudna karta, to prowadzi do dziewiątki kielichów, która jest kartą spełnienia marzeń. Czyli wyjście z poziomu autentyczności pomoże Wam, moje kochane barany, budować autentyczne, spójne życie. Medytacja i kontemplacja nów księżyca w rybach. Kochani, jeżeli nie medytujecie, być może u Was działa modlitwa, spacery w naturze. Chodzi o to, żeby się połączyć ze swoim wnętrzem, usłyszeć głos intuicji, usłyszeć głos wyższego ja, swojej duszy, nieważne jak sobie to nazwiecie, ale wyciszyć też głowę. Jeżeli coś Wam mówi nie warto, nie słuchajcie tego. To jest też miesiąc, gdzie będziecie potrzebować takiego spokoju, żeby głowa Wam nie szalała i żebyście mogli podejmować mądre decyzje. Nie z poziomu braku, nie z poziomu muszę już, tylko z poziomu tego naprawdę chcę. Popatrzmy, co dalej. Mamy kartę Matrix z informacją, że życie na Ziemi to misterna iluzja przekonań. Przebudź się do wyższej rzeczywistości poza zasłoną nieświadomości. Kochani, to jest opowieść o przekonaniach. To jest opowieść o tym, że jeżeli w coś wierzymy i wierzymy, że możemy, to możemy. Natomiast jeżeli wierzymy, że nie możemy, to po prostu nie możemy. I ta karta zaprasza Ciebie do tego, abyś przeglądnął przekonania, jakie masz. Czy one Cię wzmacniają, czy one Ci pomagają, czy one Ci dają wsparcie. Czy Ty w swojej głowie słyszysz próbuj, dasz radę, będzie super, czy Ty słyszysz nie nadajesz się, to nie jest dla Ciebie. To jest właśnie ten moment, gdzie można próbować rozpoznać wzorce i zastąpić te wzorce nowymi. Bo to na tym polega, to jest tak jak z systemem operacyjnym. Mamy programy zainstalowane na dysku, jeżeli chcemy to zmienić, to albo <laughs> możemy zrobić twardy reset, jak z kartą transformacji tutaj, albo możemy nadpisać program. Tak? Dobrze, weźmy liście herbaty i zobaczmy, jakie jeszcze takie specyficzne informacje chcą do nas przyjść. Sobie muszę podzielić te liście na mniejsze, bo jest ich bardzo dużo.
Część w maju będzie doświadczać, słuchajcie, takiej lekkości bytu, lekkości serca i beztroskiego czasu. I fajnie by było jakby znaleźć czas na to wewnętrzne dziecko, żeby wprowadzić do życia choć trochę zabawy, żeby nie wszystko było ciężko, nie wszystko było na poważnie. Mamy <clears throat> podróż wraz z powozem. Może to być bardzo głęboka fizyczna, mentalna podróż, a może być ona fizyczna. Ja myślę, że u Was będzie mentalna podróż wraz z transformacją. Dużo się zmieni w maju dla Was. Myślę, że nawet bardzo dużo się może zmienić. Mamy świnkę z informacją o tym, żeby nas ten materializm nie pochłonął. I dokładnie to jest czwórka pentakli, monet. Kochani, pieniądze są środkiem, nie są celem. Ja rozumiem, że jak czasem ktoś wyrósł w braku, to <clears throat> musi mieć odpowiednią ilość na koncie, żeby czuć się bezpiecznie. I ja to rozumiem. Natomiast pamiętajcie, że to jest tylko energia. Pieniądze to jest tylko energia i nie tylko pieniądze świadczą o obfitości. No i lew. Czas działać. Kochani, podejmujcie mądre decyzje. Życzę Wam bardzo dużo siły na maj, ponieważ różne takie znaczące, trudne momenty mogą się pojawić. Dla tych, którzy chcą się uczyć, rozwijać zielone światło. Kochani, serdecznie zapraszam po więcej na mój kanał. Zapraszam do subskrypcji i jak zawsze do zobaczenia.